Coraz częściej na TikToku czyta się karty tarota ludziom. W komentarzach oni piszą, pytają się o swoją przyszłość, odnośnie czego się radzą u tych wróżbitów, wróżbitek. I oni im czy wyczytają z kart tarota. Jest to typowo szatańskie. Takie osoby są prowadzone przez złe duchy, co mają wybrać, podpowiadają im i rzucasz swoje przeznaczenie pod szatana, dajesz mu przejąć nad tym kontrolę, nad swoim życiem, otwierasz drzwi, a to potem ma bardzo negatywne skutki. Zaprzestań każdej czarnej magii, białej magii. To każda magia tak samo otwiera, jest tak samo zła i otwiera na szatana. Nie ma tutaj bo wszystkie pochodzą od złego ducha. Więc nie daj się, rozgłaszaj tą prawdę dalej, ostrzegaj innych przed wielkimi konsekwencjami, jakie to niesie sobą. Potem ludzie mają depresję, czują się duchowo zniszczeni, agresja, inne lęki. Zastrzegaj ludzi przed tym, niszczy to ich przyszłość. I sam bądź bezpieczny właśnie, stojąc do tego jak najdaleko od karty tarota, New Age, horoskopów, innych magicznych rzeczy i przepowiedni. Jak najdalej od tego uciekaj. To wszystko.